Cześć, jestem Julia i dzisiaj chcę pokazać, jak wygląda Moskwa poza granicami centrum historycznego. Moskwa to największe miasto Europy i mieszkają tu 12 milionów osób. Powierzchnia jest po prostu ogromna. I chociaż mieszkam tutaj od dzieciństwa, tylko kilka razy byłam na Pałacu Czerwonym i w wielu dzielnicach nie byłam po prostu nigdy. Dzielnica, w której znajduję się teraz, nazywa się Novo-Peredelkino. Położona jest na południowym zachodzie Moskwy i to jest tak zwana dzielnica sypialna. To znaczy, że mieszkańcy przyjeżdżają tylko spać, a co rano jadą do centrum pracować i tam szukają rozrywek. Po prostu nie ma tu co robić. To jest taka bardzo typowa dzielnica, typowa wielka płyta. W Rosji te bloki są nazywane panelkami i cała dzielnica to tylko te same bloki i nic więcej. Atrakcje dzielnicy to McDonald's, supermarkety i centra handlowe. I to wszystko wśród pięknej przyrody. Tam las sosnowy. Nowe domy w tej dzielnicy też nie cieszą oczy. Mogę tylko mieć nadzieję, że wkrótce podejście do budownictwa mieszkaniowego się zmieni, bo teraz sytuacja jest bardzo ciężka. To była Julia. Do nowych spotkań.